Witam Państwa, Ewelina Skwierczyńska, Pigułki Wiedzy z platformą expert4you. Tym razem pochylimy się nad zagadnieniem, kto może korzystać z preferencyjnej 9% stawki CIT. Wiemy przecież, że standardowo zastosowanie ma stawka 19%. Nie jest to jednak podatek progresywny. To znaczy nie działa to w ten sposób, że ustawodawca wprowadza jakiś limit, do którego podatnik CIT może zapłacić stawkę obniżoną, a po przekroczeniu którego podlega już pod stawkę 19%. Nie ma progresji, stawki są rozłączne. Stawka 9% wprowadzona kilka lat temu do ustawy o CIT nie jest propozycją dla podatnika. Ustawodawca wynagradza albo zachęca do rozwoju podatników, którzy mają status tak zwanego małego podatnika, bądź też dla podatników, którzy dopiero rozpoczynają działalność gospodarczą. Nawigacja po polskich przepisach podatkowych czasem szwankuje, dlatego ustawodawca podatkowy definiuje, co rozumie przez pierwszą i drugą kategorię podatników, którzy mogą z tej preferencji skorzystać. Małym podatnikiem jest podatnik, którego przychody, uwaga, powiększone o wartość podatku VAT, czyli ubruttowione za poprzedni rok podatkowy, ustalone według kursu na pierwszy dzień roboczy października roku poprzedniego, nie przekroczyły kwoty 2 milionów euro. Jeżeli spełnimy ten parytet, mamy status małego podatnika, możemy korzystać z wielu różnych ulg, zwolnień, ale także preferencji przewidzianych dla tej kategorii podatników, przedsiębiorców w prawie podatkowym i prawie innym niż podatkowe. Natomiast zwróćmy uwagę, że oprócz statusu małego podatnika ustawodawca podatkowy wprowadza drugi limit, do którego musi zastosować się mały podatnik, aby korzystać ze stawki 9%. Jego bieżące przychody już w roku bazowym, w którym z tej stawki 9% chce skorzystać, nie mogą przekroczyć, tym razem już netto, również 2 milionów euro. W momencie, w którym podatnik przekroczy wskaźnik przychodów wskazany przez ustawodawcę, traci bezpowrotnie w tym wypadku prawo do stawki 9% i cały rok podatkowy zostanie opodatkowany według stawki 19%. Z kolei podatnik, który dopiero rozpoczyna działalność gospodarczą, nie ma historii podatkowej, żeby pokazać, czy jego przychody mieszczą się w parytecie, czy też nie. Dostaje zatem stawkę podatkową niejako na kredyt. 9% jest dla każdego podatnika, który rozpoczyna działalność gospodarczą, o ile nie jest podmiotem z reorganizacji, oczywiście wskazanej w treści samej ustawy o CIT. Nie może być to podmiot, do którego wniesiemy zorganizowaną część przedsiębiorstwa czy przedsiębiorstwo po zlikwidowanym podatniku, czy też z innego podmiotu. Nie może być to też podmiot, który powstaje z różnych reorganizacji, połączeń, podzieleń, wydzieleń.
Mając to na uwadze, musimy szczególnie weryfikować transakcje reorganizacyjne dla ustalenia prawidłowej stawki VAT dla wydawałoby się podmiotu, który dopiero rozpoczyna prowadzenie działalności gospodarczej. Końcowo chciałam zwrócić uwagę, że stawka, o której mówimy, dotyczy działalności gospodarczej. Ustawa o CIT przewiduje również drugie źródło przychodów, jakie są zyski kapitałowe. Jeżeli Państwa przychód będzie objęty tą drugą kategorią, tu zawsze zastosowanie będzie miała stawka CIT w wysokości 19%. Na razie żadnej preferencji nie przewidziano. Dziękuję za Państwa uwagę. Do zobaczenia na kolejnych filmikach.